Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy kochani premierę, w sumie wznowienie zdrapeczki kalendarz świąteczny kochani. Zdrapeczka kosztuje 10 zł, ja mam 5 sztuk. Nic się nie zmieniło w tej zdrapce oprócz koloru, czyli mamy tym razem zielony. Zeszła edycja to było czerwona, o tak. Tak jak mówiłam, 5 sztuk. <laughs> Jedynie co nam udekorowali, widzicie drugą stronę, bombki, prezenty i piękne życzenia. 10 stopni wygranych nasza legenda. Ja mam numerki, kochani, dwójeczkę, szósteczkę, 25, 23 i 13. No to lecimy. Zobaczymy, czy coś tutaj wydziabiemy. Ja Wam, kochani, życzę samych gwiazdek. No, bo tego tutaj szukamy. Tu szukamy trzy takie same kwoty, a tutaj musimy bonus znaleźć i Mikołaja. Także, kochani, trzymamy kciuki. W jedyneczce. Zdrapka z numerem 13. O, wzięłam sobie trzynastkę. W jedynce mamy kulę, w dwójce kominek, w trójce trąbka. O, mamy gwiazdkę, kochani. W 13 jest gwiazdka. No to już nie jesteśmy. <gasps> Jest druga. Wow. Fajnie. Piernik. Stroik. Tu mamy rękawice. Jest kolejna gwiazdeczka, kochani. Ale fajna drapa. Bałwanek w 11 mamy łyżwy. W 12 mamy lizaka. 13 dali szyszki. 14 dali choinkę. 15 dali ciuchcie. 16 bębenek. 17 gwiazdeczka, kochani, kolejna. Uuu, jak jeszcze jedna, to mi się wkład zwrócił. 18 mamy kartę. 19 mamy sanie. 20 czapeczka. Tu mamy skrzata. 22 jest gwiazdeczka, kochani. Fajnie, piąta gwiazdeczka. Aniołek.
I tu mamy sople. Piękna zdrapa z numerem 13. No dobrze, patrzymy sobie tutaj jeszcze. 200 tysięcy, 50, 10 tysięcy, 200 tysięcy, no już trzeci raz nie będzie, i 50. Ok, a w bonusie mamy kontrolną H i dziadka. A co tu się kryje pod tymi gwiazdeczkami? Dyszki? Tak, dyszki, kochani. Jedna dyszka, druga. Tu mamy trzecią. Fajna zdrapeczka. Tu mamy czwartą i tu mamy piątą. Pięknie, czyli co? Cały wkład mi się już zwrócił w pierwszej zdrapce. Dobra, H, H to będą tu. Gdzie tu są? O, tu jest. Dobra, czyli ja już mogę tylko być na plusie, jeżeli coś wpadnie w tamtych zdrapkach. 50 zł mam wygrane. Bingo. Trapeczka z numerem 23. Dobra, 23 numerek. Lecimy. Łyżwa pod dwójeczką. Aniołek. Bębenki. Kula, piątka, piernik, szóstka, szyszki, siódemka, trąbka, karty, dziewiątka, kożuch, dziesiątka, renifer, 11, choineczka, świeca, pod trzynastką mamy dzwonek, 14, skrzat, 15, rękawica, 16, sanie, 17, bałwanek, 18, kominek, czapeczka, stroik, 21, skarpeta, ciuchcia, sople. Mamy gwiazdę. <laughs> Czyli ja już jestem na plusie. Jest gwiazdeczka, kochani. Świetnie. Tutaj co mamy? 1000, 200 tysięcy i 20. Pod spodem 30, 200 tysięcy i 150. W bonusie lampki, a pod gwiazdeczką dyszka. Super. Druga zdrapka. Gdzie te kontrolne? Może tu gdzieś? O tutaj. BB to jest dycha. Fajnie. Druga wygrana.
Dobra, no to kolejna. Lecimy z numerem 25. To było 23. No, ciekawa jestem. Jedynka. Choinka. Dwójka. Łyżwy. Trójka. Kożuch. Czwórka. Kula. Piątka. Rękawice. Szóstka. Szyszki. Siódemka. Stroik. Ósemka. Anioł. Tutaj mamy sople. Dziesiątka. Świeca. 11. Lizak. 12. Kominek. 13. Sanie. 14. Dzwonek. 15. Bałwanek. 16. Renifery. 17. Trąbka. 18. Karty. 19. Ciuchcia. Tutaj mamy skarpety. 21. Piernik. 22. Skrzat. 23. Bęben i 24. Czapeczka. Został nam bonusik, a w bonusiku 1000, 300, 50, 20, stóweczka i 300. A w bonusie konika mamy, czyli ta jest już przegrana. BM, no jedna musiała polec. Dobra, kolejna zdrapunia, kochani, to numerek 6. Mikołajek. Czy w szóstce coś będzie? Szukamy gwiazdy. A mamy kożuch, łyżwa, skarpeta, sople, fajna jest ta zdrapa. Kominek pod szóstką, w szóstce mamy szyszki, siódemka kula, ósemka dzwonek, dziewiątka trąbka. Tu mamy rękawice w dziesiątce, jedenastka anioł, 12 bałwan, 13 lizak, choinka, stroik, 16, mamy gwiazdę, pięknie, 17 sanie, 18 ciuchcia, 19 karty, 20 bębenek, 21 czapka, Tu mamy reniferka, 23 świeca, 24 piernik. Patrzymy jeszcze trzy takie same kwoty. Mamy 10, 50, 200 tysięcy. Tu mamy stówkę, dyszkę i 200 tysięcy. A w bonusie sweterek, a pod gwiazdą dycha. <laughs> Fajnie, niech będzie ta dycha, ja się cieszę. Gdzieś będą kontrolne. Na górze, BB. Dobra, trzecia zdrapka wygrała. No i nam została ostatnia z numerem drugim. Pod jedynką, czekajcie, tu wyczyszczę. Pod jedynką mamy czapeczkę. 2, anioł, 3, kożuch, 4, dzwonek, 5, piernik, 6, trąbka, 7, bałwan, 8, karty, 9, lizak, 10, renifer, 11, rękawica, 12, kula, 13, bębenek, 14, kominek, 15, sanie, 16, świeca, 17, ciuchcia, 18, skrzat, 19, skarpety, 20, stroik, 21, choinka, 22, łyżwy, 23, szyszki, 24, sople, kochani. Trzy takie same kwoty, 200 tysięcy, 300 złotych, to 50 złotych, 200 tysięcy po raz drugi, to 50 i 300, nie dali 200. A w bonusie lampki na choinkę, także ta zdrapunia jest pusta. Dobra, przejdźmy sobie do podsumowania. Na 5 zdrapek i na 50 zł ja mam, kochani, tu 50 zł i tu mam po 10, także mam 70 zł na 50. Mam plusik, kochani. Cieszę się bardzo. Ja wolę, jak wiecie, nie? Jak się wygrywa, gwiazdek pełno powpadało, czego Wam życzę, kochani. No i uciekam. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Buziaczki, pa!